Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale. Mam nadzieję, że wykonacie tą chałkę razem ze mną. Jest to przepis, który już robiłam kilka razy i chałka naprawdę jest mega, mega smaczna. W oryginalnym przepisie są również do niej rodzynki, ale ja ich nie będę dodawała. Tutaj ten przepis pochodzi z Lidlomixa tak zwanego, czyli Monsieur Cuisine, ale my go zrobimy dzisiaj właśnie w tym oto robocie. Nie będziemy używać maszyny, ponieważ nie każdy tą maszynę ma, a wykonanie powinno być takie, aby każdy miał, wiecie, możliwość wykonania tego. Więc zapraszam Was serdecznie do zrobienia tej chałeczki razem ze mną. Ja już teraz znikam, przekierowuję Was na robota i działamy. Ok, i na początek będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów mleka. Więc odmierzamy dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, ok. Do tego dodajemy e, dwadzieścia pięć gramów drożdży. Mhm. Ja je po prostu kruszę. Dodatkowo będziemy dodawać sześćdziesiąt gramów cukru. Ok. Oraz pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Ja już sobie tutaj tak odmierzę i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Masło musi być w temperaturze pokojowej. Tu mamy trzydzieści. Ok, mamy pięćdziesiąt. I teraz to wszystko miksujemy przez około trzy minuty.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers.
Ok, ja w międzyczasie też y, zmieniłam nakładkę.
We live it like this could be our final day. We're dreamers.
Ok, teraz tutaj dodajemy czterysta pięćdziesiąt gramów mąki.
They say we're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. Something
Dodajemy jedno jajko w temperaturze pokojowej i dodajemy szczyptę soli. To wszystko zagniatamy przez około dwie minuty.
about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come
Ok, i ciasto o takiej konsystencji lekko ciągnącej. Teraz trzeba przełożyć do misy, która jest wysmarowana masłem, e, i następnie na godzinę czasu dać ciastu odpocząć. Ciasto podwoi swoją e, objętość i trzeba je przykryć e, wilgotną, ciepłą ściereczką.
alive. We come alive.
I takie ciasto przykrywamy wilgotną ściereczką. Ja ściereczkę po prostu zmoczyłam pod gorącą wodą, pod ciepłą wodą w kranie. Wycisnęłam solidnie i odstawiamy to na godzinkę. Za godzinkę się widzimy. No i kochani, sprawdzamy po godzinie, co się dzieje. Ciasto u mnie podwoiło, a nawet i bardziej swoją objętość, więc wyrzucamy je teraz na stolnicę, na blat. Kwestia jak robicie, ja akurat będę miała blat. Obsypuję lekko mąką, żeby mi się tutaj nie przykleiło wszystko. No i wykładamy takie ciasto. Jak widać, pięknie odchodzi od miski, ponieważ miska była e, masełkiem ładnie wysmarowana. Wysłowić się nie mogę. Ok. Jeszcze raz zagniatamy, żeby nam się tutaj nie kleiło. Delikatnie mąką. I teraz takie ciasto kroimy na trzy takie same mniej więcej kawałki.
I każdy z tych kawałków oczywiście rolujemy. Rolujemy oddzielnie na taki warkocz około czterdziestu pięciu centymetrów. To już nie musicie tak, wiecie, wałkować. On ma być po prostu rozciągnięty. Ok, bierzemy drugi. Ciasto już się nie lepi, jest ładne, mięciutkie, bardzo elastyczne. Daje się spokojnie rozciągać. Mamy drugi, nawet jakieś dłuższe nam wyszło. Ok, i trzeci kawałek. W tym samym czasie akurat, jak tylko to zrobimy, rozgrzewamy piekarnik. W sumie to nawet możemy to zrobić troszkę wcześniej. Piekarnik rozgrzewamy na dwieście stopni i do piekarnika wkładamy na sam spód ym, jakiś pojemnik żaroodporny napełniony wodą. I nastawiamy piekarnik na dwieście stopni. Niech się grzeje, więc idę nastawię. Ja już włożyłam naczynie na sam dół. E, grzałka oczywiście w piekarniku góra-dół. dwieście stopni. OK. I się nagrzewa. I przechodzimy do formowania chałki. Jeden brzeg sobie sklejamy i robimy jak warkocz. Wiecie, przekładamy. Tutaj można już tak zagnieść, żeby się ładnie zrosło. I mamy zrobioną już przepiękną chałeczkę. Teraz taką chałkę przekładamy na mm, tackę wyłożoną papierem do pieczenia. U mnie jest to blacha, która jest z piekarnika. I na tą blaszkę mm, trzeba tak wyłożyć na sam środek delikatnie, dlatego że ona dosyć mocno urośnie w trakcie pieczenia.
Tak sypie.
Także teraz taką chałkę mm, będziemy jeszcze smarować naszą miksturką. Mamy tutaj dwie łyżki mleka i dodatkowo musi być jeszcze do nich żółtko, więc białko sobie oddzielam. I takim roztrzepanym żółtkiem z mlekiem smarujemy chałkę i ona wtedy idzie do piekarnika.
Chałkę taką wkładamy do piekarnika i pieczemy około trzydziestu minut na dwustu stopniach bez termoobiegu. Pamiętajcie, że tutaj nie używamy termoobiegu, więc już bierzemy teraz do smarowania.
What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep connection,
I jak się piekarnik Wam już nagrzeje, wkładamy tak przygotowaną chałkę na trzydzieści minut i pieczemy. Pokażę Wam, co mi wyjdzie po upieczeniu.
lights a spark. You already know me when we dance in the dark. We're dreamers. We're living.
I tutaj, kochani, trzeba tą chałeczkę obserwować. Mi zostało jeszcze trzynaście minut, ale jeżeli chałeczka w taki sposób już na górze się ładnie podpiekła, to trzeba ją do końca czasu pieczenia przykryć folią aluminiową.
We're dreamers. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about.
No i chałka się już zrobiła, więc już ją wyciągam z piekarnika. I już Wam pokazuję, jak ona mi wyszła. Odkrywamy i już na górze nic nie się nie przypaliło, bo było przykryte. Można przykryć troszkę wcześniej. Taka jest na wielkość. Mówiłam Wam, że ona dosyć mocno urośnie. I teraz musi przestygnąć i ja Wam ją rozkroję i pokażę, ale ogólnie jest na pewno mięciutka, bo widzę, że już wyszła. Jest świeżutka, mięciutka, idealna, wiecie, do, na śniadanko czy kolację, czy jakąś przystaweczkę. Tak wygląda ona od góry. Coś troszeczkę mi się bardziej ona rozrosła niż zazwyczaj, mniej ją chyba zwięźle zrobiłam, ale i tak wyszła, bo widać, że jest po prostu, wiecie, mm, mięciusieńka. Dobra, później się jeszcze z Wami połączę i pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Ok, kochani, chałka już wystygła praktycznie, więc wygląda tak. Może ja ją teraz przekroję i Wam pokażę, jak ona wygląda w środku. Weźmiemy nożyk z ząbkami, przekroimy ją tak w połowie, w jednej trzeciej. Jak widzicie, jest mięciutka, a w środku wygląda tak. Także bardzo, bardzo gorąco Wam polecam zrobić tą chałeczkę, jak macie ochotę na bułeczkę, nastawić szybciutko. Niewiele pracy, troszeczkę trzeba poczekać, żeby wyrosło. W Monsieur Cuisine dużo szybciej wyrasta, ponieważ ono tam jest zagniatanie pod wpływem temperatury trzydziestu siedmiu stopni, więc jak postawicie gdzieś koło kuchenki, na której się coś gotuje, o wiele szybciej to ciasto wyrasta. Mi to zajmuje z reguły około trzydziestu do czterdziestu minut, ale że dzisiaj robiłam to w robocie, aby pokazać, że tą chałkę można przyrządzić również poza urządzeniami, więc uważam, że i tak wyszła super. Zaraz przekroimy kawałeczek, zobaczymy, czy w smaku też jest super. Mm. Patrzcie, co się dzieje. To jest po prostu genialna. Bardzo polecam. Można posypać jeszcze mm, płatkami, e, nie owsianymi, tylko migdałów. Można dodać rodzynki. Jeszcze raz gorąco polecam zrobić i zapraszam Was do następnego filmu, który pewnie też się niedługo pojawi tutaj na kanale. Życzę smacznego. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Możecie mnie również oznaczać na Instagramie, na koncie Marta w biegu. Jeżeli zrobicie chałkę, śmiało oznaczajcie konto, oznaczajcie mnie, a ja widzę się z Wami w kolejnym filmie. Do zobaczenia.